Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony KMPL i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z FIFA 20. I tak jak widzicie po tytule, dzisiaj są nagrody za FUT Champions, ale no teraz ich na razie nie ma. Wiecie dlaczego? No pewnie widzicie już na samym początku, że jest jeszcze drużyna 11, więc jakim cudem? Otóż takim, że jest środa, godzina aktualnie 17:20. I tak. Moim planem jest sobie zagrać jeszcze dzisiaj meczek w Rivals, przetestować nowego zawodnika, którego właśnie tutaj chciałem wrzucić do składu. Będzie zamieniał się za Zachę i tym zawodnikiem jest King, którego wczoraj już wieczorem skończyłem. To właśnie dzisiaj chcę go w odcinku przetestować. No i tutaj są moje piki. Ogółem te, co były w czwartek. No i tak. Takim składem sobie grałem i wbijam rangę, którą już za jakieś kilka minut zobaczycie. I co? Jakieś SBC może wyszło, zobaczymy jeszcze. Jak tak, to fajnie, jak nie, to tak sobie. Dobrze, zobaczmy tak. Ulubione? Nie, dobrze. Może jakąś rozbudowę zrobię. W sumie czemu by nie? I taką drużynę przepalam w tym SBC. No tutaj wszystkich miałem w klubie, bo raczej bym nie robił tego SBC. O, piłkarza 8-2+, bo tego wam akurat nie powiedziałem. No i co? I zobaczymy, co wpadnie. Jakaś niewymienna karta 8-2+. I lecimy, lecimy, lecimy. Aż mocno kliknąłem w ten X i zobaczymy. Może jakiś walkout będzie. Jak będzie walkout, to trafię dobrą kartę. Ojej, karta 82 niestety. I pewnie Giroud to będzie. <laughs> Haha, nie, Bas Dost. Bo ostatnio trafiłem właśnie Giroud z tej paczki, ale ja Dosta miałem chyba. I w meczu będę grał tak, moją formacją i po prostu zamiast Zachy w przerwie wpuszczać będę tego Kinga 84. No i zobaczymy, jak się będzie nim grało. Tylko tak, mam kondycję, nie mam kondycji, no to muszę dać jeszcze kondycję. I widzimy się już w meczu. Oczywiście takie stroje, jakie widzicie teraz na ekranie. No i zobaczmy na skład mojego przeciwnika. Ojejku. Ojejku. Co my tu mamy? Henry, Guardiola, Ferdinand i Trezeguet. No, będzie dosyć ciężko pewnie. Chyba że gościu nie ogarnia gry. No ale dobra, trzeba wygrać, więc wygrajmy ten mecz. Zobaczymy, jak zagra sobie King w drugiej połowie. No i tyle, na razie. Zaha tutaj wybiega sam na sam. Zaha zakręcił i jest 1-0. Piękna bramka i właśnie już na sam start strzeliłem. I co? Chciałem przetestować nową cieszynkę. T-Rex, ona się chyba zwie. <laughs> Fajna, fajna cieszynka. Dobra, pomijamy bramkę, zobaczymy ją może później.
Albo jak zapomnę, to nie zobaczymy. No i co? Na razie 1-0, więc no nie jest aż tak tragicznie. Ojojoj, będzie kontra i niestety tutaj wypuściłem Ariego. Na szczęście Lloris broni. Ojojoj. Trezeguet. Gnabry. Dobra interwencja naszego golkipera. Prostopada piłka do Aubameyanga, Aubameyang nie trafił tego, dobra. Na szczęście się udało nie stracić bramki. Ale będzie ciężko, będzie ciężko. Jeszcze raz Aubameyang, Aubameyang tym razem mu się niestety uda. A jednak Walker jest jednak lepszy od Aubameyanga. I co? Guardiola prostopadle do Zachy. Zaha. Zejście do środka. Lewandowski czeka na Gnabry'ego. Gnabry. Dostał piłę. Gnabry. Gnabry jeszcze raz. Nie wiem, co zrobić w tej sytuacji. Poleci dośrodkowanie. Zaha. Ajajaj. Tutaj już nie wiedziałem, co zrobić za bardzo. No i co? Do przerwy dalej 1-0 po tej bramce Zachy. No i tak jak wam mówiłem, trzeba wpuścić tego Kinga. Więc co? Wchodzi King za Zachę i zobaczymy, jak będzie grał. Jeszcze mogę później wpuścić Sterlinga za Martiala i zobaczymy, jak to się będzie spisywać. Przejęcie piłki. King, zobaczmy, co zrobi z piłką. Podał do Gnabry'ego. Gnabry wybiega już sam na sam, zrobię tego Berbaspina. Gnabry! Jest! 2-0. Dobry wynik, dobry wynik na razie. Na szczęście mamy takiego gracza jak Gnabry, który jest szybki i naprawdę robi różnicę na tym napadzie. Hulk za Gnabry'ego i tak jak mówiłem wcześniej, za Martiala wejdzie sobie Sterling i zobaczymy, jak się teraz będzie grało. Fajne z tej formacji to, że wszyscy zawodnicy biorą udział w defensywnych akcjach i w ofensywnych, więc akurat tutaj w obronie nie jest tragicznie. Ojejku. Myślałem, że poda do Sterlinga. Aubameyang szuka już zagrania do swoich kolegów. Henry i Sterling, tak jak mówiłem przed chwilą, przejmuje piłkę bez żadnych problemów. Wrócił się do obrony i to się ceni. King. King. Poszuka Lewandowskiego. Lewandowski, jest bramka. 500 właśnie strzelenie. Znaczy no, strzelił już 500 raz w moim zespole, więc to jest spoko akurat. Bardzo fajny napastnik, polecam. Jak nie macie tego właśnie za SBC, to kupcie sobie Informa.
Bo naprawdę tym zawodnikiem się niesamowicie gra. Nie udało się strzelić naszym zawodnikiem nowym, ale wygrywamy 3-0. Bardzo się cieszę, że udało się zwyciężyć. No i co? Tutaj patrzymy. Lewandowski jedna bramka, Zaha jedna bramka i Gnabry jedna bramka. A asystował dwa razy Lewy i raz King, więc okej, dobra. Mamy już nagrody, jest właśnie możliwość odebrania ich, więc co? Ciekawe, co wypadnie. Mistrzostwa FUT. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Mam nadzieję, że chociaż jakiś Van Dijk. Zobaczmy sobie na drużynę tygodnia. Bo widziałem tu Van Dijk'a właśnie. Jest Van Dijk, kto jeszcze ciekawy jest tutaj Dele Alli, Immobile. No to są ciekawe karty. No ale <laughs> chyba najbardziej bym się ucieszył z tego Van Dijk'a. No i co? Lecimy tutaj już do pików. No to co? Odbieramy nagrody, Mistrzostwa FUT. Lecimy. Ciekawe, co wypadnie. Liga weekendowa, złoto 3. To co zawsze prawie, że. Dobra, mamy tutaj piki. I nowe stroje. Przypiszmy sobie je od razu. I tak, zaczniemy sobie od drugiego pika. I co w nich będzie? Immobile jest, dobrze. To co, leci fikołek, co nie? <laughs> Było mówione, kurde. To jeszcze taki Van Dijk, to będzie podwójny fikołek, dawaj. O. A, szkoda, szkoda. No niestety. Ale Cillessen leci. Na przypałkę. Ale jest, 88 Immobile. Ha. Będzie jutro fikołek. Dobra, no to co, jeszcze paczki. Nic ciekawego nie ma. O. Okej. James? Nie, Falcao. Dobra. A ktoś oprócz tego Falcao jeszcze w tej paczce? Nie wiem, kto tu może być? Mendy? Mkhitaryan. Nic ciekawego, więc super. To co bierzemy za Rivals? Ojejku, Munion. To co bierzemy za Rivals? Zobaczymy. Za chwilę. Okej, mamy nagrody za Rivals. Pierwsza ranga klasycznie. Tutaj mamy takie paczki i chyba wezmę właśnie dokładnie te paczki. No, bo czemu by nie zrobić kolejny raz wielkiego openingu? 8 paczek do otworzenia. Trafiłem już Immobile w pikach, więc może być lepiej, może być gorzej. Jakby Van Dijk teraz wypadł z tego wszystkiego, to by było coś niesamowitego. A w pierwszej paczce nic nie mamy, więc już wam pominę, żeby to tak długo nie trwało. Kolejna duża złota paczka premium. Co w niej?
Okej, są ekrany. Jest inform walkout i Holandia, proszę o Holandię. Ajajaj, szkoda. 84 Mitrović. Dobra, idzie na sprzedaż. No tak, zapomniałem. Gdyby była Holandia, ajajaj. To by był niesamowity, niewymienny Van Dijk. I co w niej? Nic ciekawego, to pomijam. Dobra. Okej, Nacho. Będzie to jakiegoś SBC i złota paczka, więc super. A herb to leci. Okej, to co teraz? Złota paczka może być teraz, to ją pominę. Jakby był tutaj Van Dijk i bym go pominął, to by było coś takiego. Coś niesamowitego. Ale nic ciekawego. 1000 monet. Ci tak naprawdę zarobiłem. Z niewymiennej dużej złotej paczki premium, złotą paczkę, a z niej 1000 monet. Okej, mamy coś ciekawego. Mamy ekrany. Kto to będzie? Milik pewnie. Właśnie, Milik. O, jeszcze Haller i Matip, dobra. Bardzo dobra paczka. Ojejku, ile ja monet za nich zarobię, pewnie mało. A jednak większość to tutaj wymienna jest u mnie w klubie. Okej, mamy coś ciekawego. No i znowu nie ma walkoutu. I teraz tak, Burki czy Sommer? No niestety Sommer. Szkoda. A w sumie dobrze, że Sommer, bo ja już mam Burkiego. <laughs> Nieźle. O i Malen. Origi. Trafiłem go w pierwszej paczce, więc lipa. Dobra, mamy jeszcze dwie paczki. 24 rzadkich zawodników złotych. Może jakiś walkout. Okej. I nie ma walkoutu. Belgia. Bramkarz. Casteels chyba. Nie no, spoko, bo dużo ekranów jest i zawodnicy do SBC się przydadzą jakichś wysoko ocenionych składów. Coś w stylu 84, 83. Tak to nie będę musiał kupować. No i co? Ostatnia paczka. Niech przyniesie jakiś duży zysk w zawodnikach. Okej. Portugalia! <laughs> Ale tutaj strollował Pizzi. Ale oprócz niego może być jeszcze ktoś wart dużo.
No nie. Go chyba też trafiłem. Dobra. No to co? Tyle z openingu. Dobra, Ter Stegen, tutaj ustąpisz naszemu nowemu napastnikowi. Dobra, gdzie on jest? Pozycja napastnik. Jest Immobile. I w ogóle jak widzicie, trafiłem tego Lewandowskiego ostatnio. Więc super. Okej, i teraz ten Immobile mógłby się ładnie połączyć z Politano jakimś, ale niestety nie mam Politano. Dobrze, to tak, Gervinho za Martiala i Barella za Ndombele. No i tak będzie się grało. Dobra, no to co? Lecimy do pierwszego meczu i zobaczymy, jak się uda zagrać. Przetestujemy sobie nowe stroje i ciekawe, jaki ma zespół mój przeciwnik. Okej, dużo Francuzów. No będzie ciężko, no chyba że tak samo jak w pierwszym meczu będzie po prostu słabo grał. Więc to, zaczynamy mecz. Moja taktyka, którą zawsze używam, czyli 3-5-2 formacja, Immobile na SPO zagra, Lewandowski na ataku. Razem z kim tam będzie grał? Z Gnabrym. Musiałem się zastanowić przez chwilę. Jeszcze Pogba. Ciekawe, co zrobi. Okej. Lacazette. No nie, nie gadajcie, że będzie pierwsza bramka. Griezmann zejdzie na tą swoją lewą nogę. Na szczęście Lloris to wyjmuje. To nie była jakaś ciężka interwencja, na szczęście. Obronił to. Griezmann. Podanie do Dembele. Dembele wybiega. No i Walker przed niego. Lecimy z kontrą. Roberto Carlos. Podanie do Guardioli. Teraz on do Gnabry'ego. Gnabry. Szuka lewego. Lewandowski do Immobile. Immobile! Czy będzie pierwsza bramka? Immobile jeszcze do środka zejdzie. No niestety Umtiti. Ajajaj. Mój rywal też szykuje sobie akcję. Lacazette. No nie. I teraz Roberto Carlos. Dobrze. Przejmuje to. Gomez popełnił błąd, na szczęście naprawił. Lewandowski, Barella, Immobile. Co zrobi z piłką Immobile? Obrócił się i Umtiti go jednak wyprzedził. O nie, chyba będzie bramka. Griezmann! Lloris. Dobra interwencja naszego golkipera. Jeszcze Barella, przejęcie piłki do Lewandowskiego podał. Lewandowski poszuka Immobile. Ciro Immobile. No i nie udało się nic ciekawego z tego zrobić. Do przerwy 0-0. Czas zrobić jakąś zmianę, może tak. Immobile pójdzie na atak. Gnabry zejdzie już z boiska. A na SPO wejdzie nasz nowy zawodnik King. O, coś takiego zrobię. Oczywiście, jeżeli takie odcinki Wam się spodobają, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, to mnie będzie motywować, może jakoś postaram się lepiej nagrywać takie odcinki.
Obejrzę sobie później, jak to wyszło i w sumie przy montowaniu obejrzę, jak wyszedł ten odcinek, więc mam nadzieję, że wam się spodoba i zostawcie tutaj łapki w górę. Polecam też zasubskrybować kanał, no to będę częściej właśnie takie odcinki wrzucał. Ale my tu mamy akcję, podanie do Kinga, King, no jeszcze strzelił w Ter Stegena, no niestety się nie udało. I co, wrzutka w pole karne, Lewandowski z główki, nie doszła ta piłka do niego. Jeszcze Joe Gomez przy piłce. Wycofanie lekkie. Guardiola, ojojoj, tutaj szukałem podania już, by doszło podanie i byłaby bramka pewnie. W centrum uwagi Ciro Immobile. Też nie mogę za bardzo powiedzieć, jak się nim gra, bo często nie jest przy piłce. Szkoda, że nie ma tych czterech gwiazdek sztuczek, bo by się lepiej nim grało, na pewno. Może mógłby zrobić wtedy, nie wiem, jakiegoś Berbatov spina, a tak to nie ma za bardzo dużo sztuczek, które mógłbym nim zrobić. Lewandowski! Na szczęście chciałem powiedzieć, Lewandowski przyjmuje piłkę, on może zrobić wszystko z nią. I jest pierwsza bramka, 57 minuta. Robert Lewandowski. Kibice tutaj szaleją, a Lewandowski takie proste strzał w dalszy słupek. No i właśnie jest wynik 1-0.
Goal for the visitors, number 11, Robert Lewandowski.
Guardiola czysto przejął piłkę i co? Lecimy z drugą bramką. King. Już chciałem powiedzieć Gnabry, ale zapomniałem, że Gnabry już zszedł.
Substitution for the visitors, coming off the pitch, number 19, Serge Gnabry, to be replaced by number 21, King.
King! Będzie druga bramka! Jest! 2-0. Od razu odpowiedź. Można powiedzieć, że taki kick-off glitch, no tak to niektórzy nazywają. Bramka po bramce.
Goal for the visitors, number 21.
King 2-0. No i co? Teraz może Immobile by tak strzelił, byłoby spoko. Barella czy dogoni Comana? Coman. Zagranie do środka. Ousmane Dembele. Walker. No i na luzie wyprowadzamy kontrę. Jeszcze tutaj King przepychany, ale jest Roberto Carlos. On podaje do Lewandowskiego. No Lewandowski tutaj stracił piłkę, niestety Semedo mu przejął. Myślałem, że tutaj poda teraz na skrzydło do Semedo wbiegającego. Na szczęście tak nie zrobił. Dembele, Dembele. Co zrobi Dembele? Słupek. Oddał mocny strzał, ale na szczęście w słupek, więc nie jest tragicznie. Pogba, podanie do Lacazette, na szczęście Sanchez broni. Jeszcze raz Pogba. Tutaj mój błąd, mój w obronie. Niestety straciłem bramkę. I trzeba jakoś kogoś wpuścić. Okej, zmiany robimy takie. Zamiast Guardioli wejdzie Goretzka i zamiast Barelli wejdzie Wijnaldum i zobaczymy, może się uda utrzymać ten wynik albo strzelić jeszcze jedną bramkę.
Goal for the hosts, number 8, Antoine Griezmann.
Myślałem, że przejmę piłkę i na spokojnie wyjdę z kontrą, a no niestety nie udało się. Ale na szczęście Immobile, podanie do Kinga i King skończył, jest 3-1. Udało się odpowiedzieć.
Goal for the visitors. Number 21, Joshua King.
Dobrze. No i też napiszcie w komentarzu, czy taki format filmów, czy nagrody jakieś, SBC, mecz podobają wam się, czy wolicie po prostu same oglądać nagrody. Będzie gol. Nie ma gola. Walker wybija piłkę. Loris obronił. No i co, lecimy. Goretzka. Sporo meczów u mnie zagrał i zamienił go właśnie Guardiola. Lewandowski. Jeszcze Pogba w 90 minucie może strzelić, już nie zmieni tutaj wyniku. Na szczęście nie ma bramki. No i co, wygrywamy kolejny mecz, więc nie grało się tak tragicznie. Udało się wygrać dwa mecze w tym odcinku, a Immobile, którego trafiłem w pikach, niestety nie strzelił bramki, ale asystował chociaż raz. Trzy razy asystował, więc no niesamowity zawodnik. No tak, strzeliliśmy trzy bramki, trzy razy asystował Immobile, a Joshua King rozegrał trzy mecze, dwie bramki, jedna asysta, więc dwie gwiazdy dzisiejszego odcinka to Immobile i King. No i oczywiście Lewandowski, który strzelił 500 bramkę. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Do kolejnych odcinków i cześć!